Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Mam! Udało się! Dostałem w szynkarni yy, święty Graal. Nie, no może nie aż tak, może nie aż tak, ale jednak yy, bardzo chciałem się tych piw napić, zwłaszcza yy, tego i tego, tego przede wszystkim, bo to, yy, patrzę, czy na pewno o tym samym mówię, bo to American, no, New Zealand Pils, ale powiedzmy, że pils chmielony nowofalowymi chmielami. I jak dobrze wiecie, jest to mój ulubiony styl <laughs> piwa, mm, albo nie wiecie, więc bardzo liczyłem. No niestety nie mogłem dotrzeć na premierę, e, premierę czy podpięcie beczki po prostu chyba w La Familii. Wydaje mi się, że to piwo było podpinane. No ale tak się złożyło, że e, przy smutnej, można powiedzieć, okazji, e, chociaż nie do końca, zobaczymy, jak to się skończy, odejścia Piotrka Rapacza z szynkarni, e, odwiedziłem Pochlebną e, pod koniec grudnia, trzydziestego grudnia chyba w środę tam byłem, tak na chwilę tylko właściwie przy okazji e, odwiedzin Adriana Bębna w Odzie Bistro. Oda Bistro lada moment rusza swoją drogą na Włodkowica. Już teraz możecie zapisywać się na warsztaty, na co, do czego cholernie zachęcam, dlatego że no Magda jest po tych warsztatach kulinarnych u Adriana i nie jest to tak, że prawda, warsztaty i tam tylko imprezka, ale są to naprawdę kulinarne warsztaty, gdzie można się bardzo wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć i, i nauczyć. Magda zachwycona, moja Magda, a ona, jak wiecie, gotowanie tak, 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 tak. A no zresztą testowałem, że tak powiem, umiejętności po warsztatach i rzeczywiście nauczyła się <laughs> ciekawych rzeczy, ale nie o tym, nie o tym. Pojechałem akurat do Adriana po, po jelonka, bo tak się złożyło, że, że jak już wiecie pewnie po wpisach na Piwnym Klubie, robiliśmy fajny, robiliśmy mm, food pairing, akurat robiliśmy tatar z jelenia i do tego piwo bardzo fajnie wyszło. Sprawdźcie sobie, zeskrolujcie niżej na Facebooku. Naprawdę ciekawie. Myśmy, ja parowałem tam chyba Jopena wędzonego pszenicznego risa z tatarem. No fantastyczne połączenie. Wytrawny ris i tatar, naprawdę super. Ale nie o tym, nie o tym. Rozgadałem się. Zaszedłem do szynkarni, zbiłem piątkę z Piotrkiem, trochę łezka wokół. Patrzę do lodówki. O kurde, Monsters. <laughs> Także udało mi się w końcu dorwać. No jakkolwiek stoutowi nie zaszkodzi leżakowanie. Zaraz zobaczę daty ważności, ale nie, nie, nie sądzę, żeby w jakikolwiek sposób wpłynęło to też na te piwa, bo jednak, no to i kiedy, miesiąc temu chyba była premiera, może dwa. No cóż, bardzo serdecznie pozdrawiam w tym momencie Janka Gadomskiego. Prześmiewcę polskiego kraftu, chyba mogę tak powiedzieć. Nie, no tak się śmieję, bo Janka pewnie spotkacie na wielu grupach, bardzo mocno udziela się na Wolnym Browarze, ale nie tylko, i czy Piwnym Pudelku i tam, choć Piwnym Pudelku nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że też. Tam często przeczytacie humorystyczne posty, które są bardzo w moim stylu. <laughs> W związku z tym No, wspominam sobie Janka. Janek Gadomski, czyli główny piwowar, główny piwowar, piwowar, właściciel, sprzątaczka, sprzedawca, chyba wszystko, tak, w browarze Monsters. Z tego co mi wiadomo, to chyba jednoosobowa, chociaż Janku, popraw mnie, jeśli się mylę i może coś się zmieniło, jednoosobowa działalność, jednoosobowy browar. Świetny browar, teraz już przestaję się uśmiechać, przechodzę do rzeczy poważnych, świetny browar, uważam, że jeden z najlepszych browarów, myślę, w naszym kraju. Tak, Browar Monsters yy, i znaczy są takie browary jak Browar Monsters, czy na przykład Browar Gwarek, które robią super piwa, a jednak no, nie idzie za tym, nie idzie za tym jakiś tam hype czy marketing. Yy, no ja przynajmniej dużo częściej pijam, piłem piwa, dużo więcej piw z browaru Gwarek, no, od Monstersów, od Janka może dwa, trzy, ale za każdym razem były super. Między innymi na Warszawskim Festiwalu Piwa w dwa tysiące dziewiętnastym. Wydaje mi się, że chyba w strefie debiutów wtedy. Janek, popraw mnie znowu, <laughs> jeżeli oglądasz. No ale wspominam super, także gratuluję. No i sprawdzimy, sprawdzimy. Aha, jeszcze jedna rzecz. To jest właśnie ten uboczny, dobry efekt pandemii, czyli to, że możemy Monstersów napić się z puszki. Jak to oglądacie, to pewnie już oglądaliście um, premierę, czy nie premierę, tylko recenzję Ziemi Obiecanej. Kurde, która też poszła na szczęście w puszki, duże i małe. Um, no i to myślę będzie taki do, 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 dodatni, pozytywny efekt uboczny, o tak może powiem, że niektóre z piw, niektóre z browarów, których nie mogliście nigdy kupić w sklepie, bo po prostu jedyne w co lali to pety, między, w tym browar Monsters, zapuszkowali lub zabutelkowali, za, browary zapuszkowały lub zabutelkowały swoje piwa. Cieszę się niebywale. No i przejdę do najważniejszego, czyli do piw. Jeżeli jeszcze nie polajkowaliście browaru Monsters, to zróbcie to na Facebooku. Warto, tam nowości się pojawiają. <laughs> No i jak gdzieś spotkacie, to naprawdę grabnijcie sobie albo te puszki, albo gdzieś już w, no, w dobrych, normalnych czasach być może jesteśmy już, jak ten film jest opublikowany i możecie piw napić się w multitapie. W Szynkar, tfu, w La Familii się pojawiają także, znaczy pojawiają się, mm, może za duże słowo, <laughs> ale no, no, można było kupić, więc może od czasu do czasu też tak y, się stanie. Dobrze, przejdźmy do piw. Ja oczywiście zacznę od tego American Pilsa, nie tylko dlatego, że najbardziej lubię, ale też dlatego, że jest chyba najlżejszy. Mm. Bautilius, regionalne, księżnicko-lęborskie, New Zealand, New Zealand Pils, Browar Monsters, rozlane w pusie spod samiuśkich Tater. <laughs> Ciekawe. New Zealand Pils, Nelson Sauvin, dwanaście i pół plato, pięć procent alko, Hoprate dwanaście gramów na litr, czyli dużo jak na pilsa. No i etykieta jest, znaczy sama etykieta jest taka se, powiedziałbym nawet, że, że, no, że, że brzydka, może trochę oldschoolowa, ale tak powinno, znowu, chociaż nie będę, może najpierw przeczytam. Na górze mamy logo Browar Monsters plus Bautilius, bo to jest kooperacyjne piwo.
Nazwa oryginalna New Zealand Pils, dwanaście i pół platu, pięć procent alkohol, Hoprate dwanaście gramów na litr. Pod spodem hasła: winogrona, nafta, słodowość, owoce tropikalne. Składniki: woda, słody jęczmienny pilzneński, chmiel Nelson Sauvin, drożdże W L P osiemset trzydzieści German Lager. Pełny skład. Można? Kurde, można. Klasyczny pils został przez nas nachmielony zupełnie nieklasycznie. Zarówno w procesie ciepłym, jak i zimnym użyliśmy jednej odmiany chmielu. Nowozelandzki Nelson Sauvin oprócz stonowanej goryczki wniósł aromaty białych winogron, owoców tropikalnych i nafty. Goryczka dwa i pół na sześć, słodycz półtora na sześć, pijalność sześć na sześć. Piwo jasne, niepasteryzowane, niefiltrowane, bez użycia aromatów, przechowywać w chłodnym i ciemnym miejscu. Um, wyprodukowana dla Monsters, ulica Egejska siedem na cztery, yy, no nieważne. Yy, swoją drogą, jak już jednej rzeczy się przyczepię, wyprodukowano dla Monsters i adres. Jeżeli dla jakiejś firmy, no to nie ma czegoś takiego jak nazwa firmy. Może być spółka z o o, może być imię, powinno być Monsters i Janek Gadomski na przykład, czy Jan Gadomski. Ale już okej. Data ważności piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Domniemywam, że pół roku, czyli e, piętnastego grudnia. Nie, no to niemożliwe, bo wcześniej to piwo zostało wypuszczone. E, I tutaj od Janka się dowiedziałem, że w przetwórni chmielu u Łukasza Śledzińskiego były te piwa wszystkie ważone. Mm. No okej, więc zaczniemy od tego pilsa. A może przeczytam od razu dalej etykiety, będzie, będzie... Albo nie, dobrze, zacznijmy od tego pilsa. Mm. Jestem ciekaw, puszki są w ogóle... A nie, tylko wieczka są czarne, a tu, bia... tu jest z kolei srebrne, a puszki są srebrne, to też ciekawe. Pewnie akurat takie były na magazyn. Oczywiście leje się e, przejrzyste, zaraz zobaczymy, jaki efekt będzie w, e, oczywiście w, no tak, przejrzyste, leciutko może zamglone. No wygląda wzorowo, wygląda wzorowo jak niefiltrowany pils, właśnie taki leciutko zamglony, z drobną pianą, bieluśką, puszystą, fajniuśką, raczej drobno i średnio pęcherzykową, ale no, no wygląda no, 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 no tak, jak powinien wyglądać pils. Powąchajmy. Nafta, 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 dużo nafty. Dużo fajnej nafty. Mm. Nie, myślałem na początku znowu, że ja ostatnio mam, kurde, coś, jakąś fazę na siarkę. Ale nie, to jest właśnie taka nafta, pestki z winogron. Troszeczkę moim zdaniem nut um, um, patyków z lasu, coś takiego. No i taka, nawet taka też lekka słodowość w, arom w, w, w aromacie. Tropików, cytrusów ja nie czuję. Ładnie, świeżo, mm, ale czuć, że to pils. Spróbuję. Mm. Mhm. Pijalność dwadzieścia na sześć. Goryczka mogłaby być troszkę wyższa, ale zaraz zobaczymy trzeci, czwarty łyk. Orzeźwiające, rzeczywiście ewidentnie jest to pils i nie da się, nie da się pomylić z innym stylem. Jest podbudowa słodowa, aczkolwiek dwanaście i pół. Troszkę, troszkę pełnię można byłoby jeszcze podkręcić, bo wydaje się być lekko wodniste.
Ale pijalne, świeżutkie, orzeźwiające. W smaku tej nafty jest dużo mniej i rzeczywiście pojawiają się owoce. Pojawia się nuta, mm, o, teraz na aftertaste taka nuta mm, winogronowo, taka melonowa, może lekko, ma-, nie, mangowa nie, właśnie winogrono, melon, ale też zielone owoce, kiwi jak dla mnie. Mm. No ale przede wszystkim i ten, ta nafta zostaje tak po dwóch, trzech sekundach rzeczywiście jest. Goryczka niska, no bardzo fajne piwo. Być może nawet na równi z Pintą Kwietnia. Pamiętacie, jak się zachwycałem tym piwem? To był American Pils. Kurde, chyba na amerykańskich, a nie na australijskich chmielach, ale no uważam, że uważam, że bardzo, bardzo dobre piwo. Może trochę za, zbyt soft jednak. Mo, może, może troszeczkę jednak bym, bym więcej pazura dodał, ale, ale no takie trzy osiem spokojnie na pięć, trzy siedem, trzy osiem, czyli no właśnie, to też z tymi ocenami. Jak super, to pięć na pięć, tak? Albo cztery i pół. Niby tak, ale z drugiej strony, gdybym oceniał to w stylu, to cztery i pół spokojnie. Natomiast gdy oceniam ogólnie, no to tutaj nie ma jakichś niebywałych walorów, nie wiem, smakowych, aromatycznych. Tu nie ma czegoś, co mi urywa, bo, bo też ma nie być. W związku z tym biorę na to poprawkę i oceniam tak trochę antaptowo, ale gdybym miał ocenić w stylu cztery i pół spokojnie. Bardzo fajne piwo. Dobrze, Session Foggy I P A, trzynaście i pół plato, pięć procent alko, czyli więcej plato, mniej alko. Dobrze. Victim of Reality, tutaj etykieta już moim zdaniem dużo ładniejsza, bez kooperacji. <laughs> Browar Monsters, też warzone w przetwórni chmielu, Hoprate szesnaście gramów na litr. Proszę, Azacca, Citra, Amarilla, Simcoe, Amarillo, Simcoe. No wszystko jest na, na froncie. Te same informacje z tyłu. No, kurde no, skoro jednoosobowy browar Monsters Janek Gadomski może, to dlaczego inne nie? Ja rozumiem, że czasami się nie pisze chmieli, bo nie wiadomo co przyjedzie, za jak duży browar, ale kurde, nie odsyłajcie proszę jakimiś durnymi erfidami, kodami na stronę internetu, tylko napiszcie, przecież to nie jest dużo, zobaczcie ile to miejsca zajmuje, no. No to kurde, uczcie się od Janka. <laughs> Składniki: woda, słody jęczmienny, pilzneński, żytni, pszeniczny, Torrefied wheat, chmiele Azacca, Citra, Amarillo, Enigma. Mm. A, tu jest napisane Azacca, Citra, Amarillo, Simcoe. Ty, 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 ty. W opisie jest też Enigma, więc domniemywam, że Enigma. Mm, no, jestem ciekaw. Tutaj to <laughs> trochę wtopa, proszę o wyjaśnienie. Hoprate całkiem duży, szesnaście gramów na litr. Drożdże W L P zero sześć siedem Coastal Haze. Bardzo fajne drożdże do, do New Englandów. Goryczka Yy, tu jest Session Foggy I P A, ale wydaje mi się, że Coastal Haze do, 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 do New Englandów się też stosuje. Yy, też piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, goryczka dwa na sześć, słodycz dwa i pół na sześć, pijalność sześć na sześć. Odważnie. Sesyjna I P A po wytrawnej stronie mocy z delikatną goryczką na finiszu, nachmielona miksem ze Stanów Zjednoczonych i Australii. Citra i Amarillo wniosły nuty tropikalne, Azacca cytrusy, gruszki, a nawet banany. Z kolei Enigma dała akcenty naftowe. I oczywiście na górze napisane owoce tropikalne, gruszki, cytrusy, banan, nafta. No, tych gruszek jestem ciekaw. Kurde, mm, już teraz za późno, bo tutaj ła, ła, nie trzeba czytać opisów, żeby wiedzieć, czego się spodziewać. Yy, mam nadzieję, że to nie będzie mm, autosugestia. Ja bardzo lubię aromat gruszki w piwie. Czasami wydaje mi się, że wyczuwam go zbyt mocno, że na przykład go nie ma i <laughs> wyczuwam go trochę na siłę. No zamglone dużo bardziej niż ten pils, ale jednak jakoś tam trochę przejrzyste, bardziej przejrzyste niż nieprzejrzyste chyba. Ehm, drobna piana, ładna piana, no wygląda, znaczy jak na I P tak se, ale no, niefiltrowane piwo może tak wyglądać, tak? Powąchajmy. Mm, bardzo nikły aromat, ale to momencik, bo też piana trochę może nam przeszkadzać. Mhm, owocowo. Mm. A, ciekawie. Mm. Skórki od gruszki takie, wytłoczyny, takie właśnie z tymi z pestkami, z takimi elementami twardymi. No i nafciano jest, cholera. Co tu jeszcze było napisane? Tropikalne cytrusy, gruszki, banany. No nie, no to może trochę autosugestia, jakichś bananów to tutaj, to tutaj nie czuję, ale no może gdzieś tam z tyłu, ale gruszki, czerwone jabłka trochę, troszkę szyszki wydaje mi się takie... Mm, kurde, jak to nazwać? No, no naprawdę jest ciekawie. Jest ciekawie i moim zdaniem ta gruszka, która tutaj wymieniona, jest jednak na pierwszym planie. Też trochę cytrynowe, nie, nawet nie cytrusowe, tylko właśnie cytryna, taka kwaśna cytryna, może kalamondynka lekko. No, naprawdę jestem zdziwiony, bo pachnie to ciekawie, pachnie to trochę inaczej. I słodko dość. Spróbujmy. O, pijalne. Pijalne bardzo. Kurde, dobre piwo. Mm. Goryczka jest, wyższa niż tu. Mm, nie wiem, czy to akurat dobrze, <laughs> ale jest. Mm. Dla mnie hmm, jest dość słodkie, albo takie słodowe bym powiedział. Fajnie skontrowane goryczką, która jest niska, ale zaznaczona w punkt. Owocowe, mniej gruszkowe niż w aromacie, bardziej w stronę właśnie tropików jak dla mnie, w stronę mm, może takich ananasowych lekko nut.
Może lekko bananowych, kurde. No chyba tak. <laughs> Ale widzicie, no właśnie to jest to, jakbym tego nie przeczytał, nie wiem, czy, bym, czy, czy, czy tak bym ocenił. Mm. No ale są, no tak, no jest lekko bananowe to piwo, no ciekawe, ciekawe. Um, ale w aromacie ta gruszka naprawdę jest tak wyraźna. No i cytrusowe. Przyjemne. Nie zrobi pewnie takiego wrażenia jak jakaś New England Hazy I P A, bo też taka, takie to piwo miało nie być. Ale tak klasycznie, jednocześnie pijalnie i sesyjnie, bym powiedział, że bardzo dobre. Tak samo w stylu bym cztery i pół, cztery sześć spokojnie. Ogólnie piwo też bym ocenił na jakieś trzy osiem. W porównaniu może tu trzy siedem, tu trzy osiem. Naprawdę bardzo dobre. Dobrze, piwo numer trzy. Jadwisia Król, to jak do, domniemywam, że na cześć i chwałę <laughs> ym, imienia partnerki Janka. Ym, żony? Chyba, chyba jeszcze nie. Nie mów jeszcze. <laughs> Yy, która ma na imię Jadwiga. Royal Milk Stout, Royal, czyli królewski mleczny stout. Yy, z wanilią. dwadzieścia dwa plato, siedem i pół alko, no to już taki, to już taki trochę ris by się chciało rzec. Yy, chyba Tomek Kopyra nagrywał film, właśnie coś tłumaczył, to, to odsyłam Was na kanał, jak nie znacie jeszcze, wiadomo, na taki mniejszy kanał blog kopyra kropka com. <laughs> Kliknijcie i tam jest chyba opisane, wydaje mi się, że gdzieś mi ten film mignął i Royal Milk Stout właśnie jako taki królewski, czyli nie Russian Imperial, czyli nie, nie impera, imperatorski, czy, czy właśnie imperialny rosyjski, tylko królewski stout. Um, również uważam ładna, skromna etykieta, czarna logo, jakieś napisy w trochę takim, chociaż no trochę też trąci jednak tym paintem, nie? <laughs> Ale to nie wiem, dla mnie jest okej. Um, czekolada, kawa, wanilia, kukułki. Okej. Woda, słody jęczmienny, składniki. Woda, słody jęczmienny, pilzneński, Special W, Karafa, Special, e, Special W, Karafa Special dwa, żytni, pszeniczny Torrefied Wheat. Chmiel Ella, to akurat nie ma znaczenia, dodatki laktoza, podkreślona jako um, alergen, laski wanilii burbońskiej, drożdże W L P zero zero cztery, Irish Ale, goryczka półtora na sześć, słodycz cztery i pół na sześć, pijalność sześć na sześć. Kurde, Janek, odważny, tak wszystkim, tak wszędzie piszesz pijalność sześć na sześć, mm, a jak coś się okaże, że niekoniecznie, to... Nie no, oczywiście, nie ma znaczenia. Gęsty, kremowy i mocno czekoladowy milk stout uwarzony z miłością. O, i z miłości do Jadwigi. O, całość przyprawiliśmy dużą ilością lasek wanilii burbońskiej, która nadała piwo, piwu przyjemny twist. Słodycz piwa przyjemnie kontruje umiarkowanie goryczkowy finish. Swoją drogą, ja nie wiem, czy było w historii, czy piwowarzy właściciele browarów, no pomyślcie trochę o swoich partnerkach. Wydaje mi się, że takich piw nie, nie przypominam sobie, żeby Żeby tak skonstruować piwo, że właśnie z myślą o swojej drugiej połówce. Albo kobiety piwowarki też są, pomyślcie o swoich partnerach. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, również niefiltrowane, niepasteryzowane. Mm, aha, <laughs> piwo ciemne, niepasteryzowane, niefiltrowane, przecinek, bez użycia aromatów. Tu też bez użycia aromatów i tu też bez użycia aromatów. Och, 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 no już dobrze, już dobrze. Nic takiego złego w aromatach nie ma. Chociaż ja też jestem team, może nie anty, ale team better not, jeżeli chodzi o aromaty. Również puszka. No tutaj oczywiście piwo czarne. Taka trochę coca-colowa ta piana. Mam wrażenie, że szybko zniknie, bo ps zabu-, zabuzowała, cały czas buzuje. Mam nadzieję, że słyszycie. Czarne, nieprzejrzyste, niska ta piana jest, beżowa, no ładne, jednak się utrzymuje na szczęście, aczkolwiek, no nie, widzę, że znika. Myślę, że niestety zniknie do zera. Mm, paloność, czekolada mleczna, e, e, cukierki, aha, kukułki, no tak, było napisane. E, ale to akurat jest ewidentnie wyczuwalne. E, trochę może nawet takie tofi krówki, ale też jest paloność właśnie, jest, jest no, no pachnie milkstoutowo, kurde, no klasa, naprawdę. Jeszcze nie spróbowałem, ale już widzę, że te trzy piwa... A, czekoladowo, bardzo czekoladowo. Spróbujmy. Ło. Gładziutkie, aksamitne. Mm. Mm. Jej. Aż takim językiem ruszałem w ustach, bo on, tak te, ta ciecz się tak przelewa, to normalnie takie jakby czekolada wpłynie, naprawdę. Bardzo czekoladowe. Jakie to jest, kurde, dobre. Mm. Bardzo czekoladowe, jest słodkie, nawet na granicy ulepu, ale jest rzeczywiście fajnie skontrowane lekką goryczką, taką jednak zaznaczoną, ale w takim stylu słodowym, um, w takim stylu, kurde, absolutnie nie owocowym, grejpfrutowym. Jakie to jest dobre. Jakie to jest oleiste. dwadzieścia dwa plato, siedem i pół alko. No to rzeczywiście dość, dość na słodko, ale pyszne. Naprawdę bardzo mi pasuje. No niestety piana zniknęła, to minus tego piwa. Mm. Mm. Mocno czekoladowe i waniliowe, ale w taki sposób mm, właśnie, właśnie czekoladowo-waniliowy, może trochę lody waniliowe. Um, tak, czekolada, lody waniliowe z polewą czekoladową. O, z mlecznej czekolady, dokładnie tak. Kawa było napisane, ja tej kawy tu nie wyczuwam, może troszeczkę zbożową. Jezu, jakie to jest. Mm.
Aczkolwiek ta goryczka, myślę, że połączona z palonością, czyli takie odczucie lekkiej w gardle, lekkiego takiej jest tak na granicy. Znaczy, mm, przy takiej słodyczy fajnie kontruje, ale jest no idealnie w punkt, że ciut wyżej i już mogłoby lekko być nieprzyjemnie. Super piwo, naprawdę. Jeżeli lubicie słodkie, ciemne piwa, petarda. Czekoladowe, waniliowe, aksamitne, roz-, rozpływa. Normalnie jakbyście... Linda są takie czekolad-, czekolady, że na zewnątrz jest, prawda, czekolada i w środku też jest czekolada, ale dużo bardziej płynna, taka masa czekoladowa. To to smakuje jak ta masa ze środka. Taka, znaczy smakuje, ma taką konsystencję jakby, no wiadomo, porównanie tylko, no nie aż tak gęsta, ale, ale no i smak też bardzo czekoladowy. Mm. Z tą pijalnością bym nie przesadzał. Ja jednak takich słodkich piw, no pewnie się podzielę z Magdą i sąsiadami, którzy do nas przyszli, mówię, a nagram reckę, później się napijemy dobrego piwa. E, nie wiem, czy bym pół litra wypił, sądząc pewnie tak, mm, ale to nie dlatego, no mówię, piwo jest wybitne. Ale jednak na przykład w butelce zero trzy myślę, która jak wiadomo jest zupełnie nieopłacalna, bo raz, że jej ludzie nie chcą kupować, dwa, że wcale nie jest dużo tańsza, bo tyle samo kosztuje, znaczy zapakowanie trzeba zrobić i tak dalej. E, no myślę, że byłoby to piwo bardziej użyteczne, ale jest, jest genialne. No nie wiem, tutaj w swoim stylu naprawdę jakieś kurde cztery dziewięć, nie wiem czy nie pięć, no naprawdę pięć na pięć. Natomiast tak antaptowo bym ocenił naprawdę na czwóreczkę, jest cztery, cztery, jeden, jest, jest, jest bardzo, bardzo dokładnie takie, yy, jak zapowiada etykieta. Mm. Petarda. No ale jest bardzo słodkie, nie? Kurde, no. Dobra, wrócę na chwilę do... O, tutaj, e, tutaj to buchnęło naftą taką. Ojej, ja, nafta, winogrona, to wiadomo, jak się wraca do piwa. No i goryczka, wiadomo, po tym piwie jest tam zaznaczona, no super. Mm. Tak. Mm. Chyba, jeżeli miałbym szeregować w, jakby w kolejności, to chyba najbardziej smakuje mi, znaczy najlepsze jest dla mnie bez dwóch zdań Jadwisia Król, tak? Em, potem regionalne, bardzo fajny American Pils, myślę, że trzy osiem czy dziewięć nawet. Na ostatnim miejscu, ale też dobrą oceną, czy też gdzieś trzy siedem czy osiem dałbym Victim of Reality, czyli Session Foggy I P A. Em, to chociaż ta gruszka, kurde. Teraz jeszcze trochę nafty. Mm. Nie no, kurde. Wielkie gratulacje, naprawdę. Janek, szapoba. Łukasz, Łukaszowi Śledzińskiemu chyba też trzeba ukłonić się, bo jednak em, w przetwórni chmielu, z tego co wiem, pi-, piwa warzone i no Łukasz pewnie też w tym uczestniczył. Jednak mam nadzieję, że wspólnie z Jankiem, że to nie było ważenie na telefon. Nie no, broń Boże, nie mogło być przy, przy takiej... Jeżeli się chce mieć dobre piwa, to na ważenia trzeba jeździć. Zresztą to już się trochę skończyło. Kiedyś było tak, że, że prawda, wszyscy do Gryfa, do Szczyrzyca nawet czasami nie jechali, tylko dzwonili, słuchajcie, no to, to co nie masz, co mozaikę nie masz, dobra, citrę wrzuć.
E, ale to już się raczej skończyło i, i piwowarzy osobiście jeżdżą, a na pewno piwowarzy tych najlepszych browarów, jak Gwarek, jak Michał Przestupa z Gwarka, yy, yy, Michał Langier z Funky Fluid, no i Janek Gadomski pewnie też. Aczkolwiek tego nie wiem, ale podejrzewam, że, że osobiście te piwa warzył po prostu w swoim, cudzysłów, prywatnym tanku Łukasza. Znaczy <laughs> warzył w, na warzelni, ale fermentował w swoim prywatnym tanku, tanku Łukasza. Dobrze, tyle, słuchajcie, z mojej strony. Piwa są naprawdę super, a to jest sztos. Ja się nie boję tego słowa. Dla mnie Jadwisia Król jest sztosem. Mm. Pomimo swojej słodyczy, yy, jest naprawdę ultra, uber sztosem, jak się mówi. Nie, no sztosem, sztosem, jest świetnym piwem. Tyle. Bardzo się cieszę, że piwa dorwałem. Nie straciły nic pomimo tego miesiąca czy dwóch, ym, które upłynęły, także jak gdzieś zobaczycie, bierzcie wszystkie. Dzięki wielkie. No i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia. Aha, napiszcie, nie zapomnijcie o łapce w górę właśnie. Teraz, teraz jest pięć sekund dla Was, dajecie łapki w górę, jeżeli jeszcze nie daliście. A, już? Tak jak z minutą ciszy. Już? Eee, no i nie zapomnijcie znaleźć Janka, czyli Browar Monsters, zasubować, za, e, przepraszam, zalajkować na, na Facebooku, na YouTubie chyba konta nie ma. Mm, no i kupować piwa, bo jak zobaczycie gdzieś, to, to pędźcie, bo naprawdę jest to, no jest to, to czołówka też polskiego kraftu, no przepraszam, to, to zaraz tam się będą śmiali, nie? Tak, <laughs> to, to jest mały browar, ale no robi świetne piwa po prostu. Ziemia Obiecana, Browar Monsters, Browar Gwarek, to są takie browary, no Ziemia jest powiedzmy większa i mm, stacjonarna, ale, ale no takie mniejsze browary, tak? Które robią super piwa, a moim zdaniem brakuje im hype'u na szerszą skalę. No Ziemia jest hype'owana, umówmy się, ale, ale Monsters Gwarek na pewno. Po prostu wspólnie musimy wyhypować te browary. Z taką ilością odwiedzin i oglądalności jak u nas, to na pewno się uda. <laughs> Pozdro do wolnego browaru. Dobra, tyle z mojej strony. Dzięki, że byliście. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.